Może zaczniemy od Auchan. Najpierw byliśmy w Auchan i tutaj rachunek jest 40 zł 74 grosze. I już pokazuję, co kupiliśmy. Opakowanie jedno kiwi. Kupiłam też, wzięłam niezapominajkę, nasiona i maciejkę. Będę siała w ogrodzie. Tutaj taką rabatkę mam przed domem, także tam posieję. Trzy takie chleby, te co zawsze biorę i teraz, a cztery. I jeden taki żytni taki wzięłam na spróbowanie, zobaczymy, bo też ma fajny skład. Więc wzięłam banany, dużo bananów, bo jakoś mam ochotę na koktajle. No, nie wiem, może z 7 sztuk tutaj jest. I jabłka. Bardzo ładne jabłka. Są bardzo ładne takie i twarde. Naprawdę, naprawdę ładne jabłka. Więc wzięłam. Były pączki, 6 pączków, ale już zjedliśmy. Ja zjadłam 2, a Artur 4. I ogórek jeden. I 3 mleka, 2% i to wszystko, jeśli chodzi o Auchan.